Żywiecka Fundacja Rozwoju prezentuje.
Rozwód krok po kroku. Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym szóstym Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego sąd może rozwiązać małżeństwo przez rozwód, jeżeli między małżonkami nastąpił zupełny i trwały rozkład pożycia małżeńskiego. Jednak mimo wystąpienia tej przesłanki rozwód nie jest dopuszczalny, jeżeli wskutek niego miałoby ucierpieć dobro wspólnych małoletnich dzieci małżonków albo z innych powodów orzeczenie rozwodu byłoby sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Ponadto, zgodnie z paragrafem trzecim, rozwód nie jest również dopuszczalny, jeżeli żąda go małżonek wyłącznie winny rozkładu pożycia. Chyba że drugi małżonek wyrazi zgodę na rozwód, albo że odmowa jego zgody na rozwód jest w danych okolicznościach sprzeczna z zasadami współżycia społecznego. Powództwo wytacza się wyłącznie przed sąd, w którego okręgu małżonkowie mieli ostatnie miejsce zamieszkania, jeżeli choć jedno z nich w okręgu tym jeszcze ma miejsce zamieszkania lub zwykłego pobytu. Z braku takiej podstawy wyłącznie właściwy jest sąd miejsca zamieszkania strony pozwanej, a jeżeli i tej podstawy nie ma, sąd miejsca zamieszkania powoda. Pozew o rozwód powinien zawierać oznaczenie sądu, dane małżonków, należy wskazać imię, nazwisko, adres zamieszkania, a także numer PESEL, wskazanie wniosku o rozwód, na przykład bez orzekania o winie albo z orzeczeniem wyłącznej winy jednego z małżonków. Pozew o rozwód powinien również zawierać uzasadnienie, a także niezbędne wymagane załączniki. Taki pozew należy złożyć w dwóch egzemplarzach, a także uiścić opłatę sądową, która wynosi sześćset złotych. W przypadku trudnej sytuacji można wystąpić o zwolnienie z kosztów sądowych. Warto dodać, że pozew o rozwód można wnieść samemu lub przez pełnomocnika. Następnie sąd doręcza pozew stronie pozwanej, która ma możliwość złożenia odpowiedzi na pozew w terminie czternastu dni od momentu otrzymania pozwu. W odpowiedzi na pozew pozwany małżonek może przedstawiać swoje stanowisko, zgodzić się lub zaprzeczyć twierdzeniom zawartym w pozwie.
Sąd może skierować strony do mediacji, szczególnie jeśli zachodzi potrzeba rozwiązania sporów dotyczących opieki nad dziećmi lub podziału majątku. Mediacja oczywiście ma na celu osiągnięcie porozumienia. Jeśli jednak mediacja nie przyniesie rezultatów, sprawa trafia na rozprawę sądową. Sąd bada, czy zachodzi trwały i zupełny rozkład pożycia małżeńskiego oraz ewentualnie decyduje o kwestiach majątkowych i opiece nad dziećmi. W toku postępowania dowodowego strony mogą przedstawiać dowody, które mają świadczyć o ich stanowisku. Mogą to być na przykład dokumenty, przesłuchania świadków, opinie biegłych sądowych. Po przeprowadzonym postępowaniu dowodowym sąd orzeka o rozwiązaniu małżeństwa przez rozwód w wyroku. W ciągu siedmiu dni od jego ogłoszenia można złożyć wniosek o uzasadnienie wyroku, a od otrzymania wyroku z uzasadnieniem mamy czternaście dni na złożenie apelacji do sądu odwoławczego. Po uprawomocnieniu wyroku strony powinny zaktualizować swoje dokumenty osobiste. Podcast powstał w ramach projektu Poradnictwo Obywatelskie dwa tysiące dwadzieścia cztery realizowanego przez Żywiecką Fundację Rozwoju, finansowanego ze środków będących w dyspozycji Ministra Sprawiedliwości, uzyskanych w konkursie przeprowadzonym przez Starostwo Powiatowe w Żywcu.